Siemano widzowie, dzisiaj znów gramy Shrimp Game, ale nie będziemy robić tak normalnie. Dzisiaj gramy na shaderach, więc włączamy shadery właśnie. Jak widzicie, klikamy. Dobra, zlagowało mi grę. O, jak to wygląda! I widzowie, dzisiaj będziemy tak grać właśnie na takich shaderach. Małe, trochę będą lagi, no ale gramy. Ale to ładnie wygląda, tu się wszystko błyszczy. Yy, musimy sobie dźwięk włączyć. Co? Tu się nawet to błyszczy. Widzowie, wy to widzicie? Dobra, ej widzowie. Dobra, ale tu się błyszczy. Ej, wszystko tu się widzowie błyszczy. Ciekawe, jak będą wyglądały minigierki albo coś. Nie, ja nawet muszę screena zrobić, widzowie. Ja muszę screena zrobić. Dobra, <laughs> zrobiłem już screena. Musiałem screena tak zrobić. Dobra, zaraz będziemy zaczynać. Już mam trochę doświadczenia w Shrimp Games, bo wcześniej grałem na tamtym odcinku, wczoraj o dwudziestej trzeciej. O dwudziestej drugiej, sorka. Więc no dobra, wchodzą. Ciekawe jak oni... By... Jezu, tu się wszystko błyszczy, nawet oni się X D błyszczą. O, tu jestem ja taki błyszczący się. Wszystko obok mnie jest zamazane. Mega te shadery. Chciałabym serdecznie powitać was wszystkich. A co już czytałem, to już możemy nawet pominąć. A nie, nie możemy pominąć. Różnych... A, nie, pominęli już. Mieliśmy po... O, widzowie, ej, to jest serio takie piękne. Serio, ta lalka no, nie różni się za bardzo niczym. Nie, dobra, ale wszystko się różni. I to bardzo. Cała gierka ogólnie się różni, cały wygląd. Jak chcecie tutorial na takie shaderki do Robloxa, to wam <clears throat> napiszę. Znaczy zrobię tutorial, tutaj gadam, napiszę. I to wam zrobię filmik z tego tutorialu. Dobra, a my wracając do filmiku. Nie, dobra, nie zginąłem. Dobra, jest. Dobra, zatrzymuję się. Nikt mnie, mam nadzieję, że nie popchnie. Nie, ktoś mnie popchnął. Oj. Jest! Widzowie, mamy pierwszą minigierkę. Co ten typ robi? X D. Ej, on żyje! X D. A nie, zginął ten typ tutaj. Ej, oni normalnie tu giną. Ho, ho.
Ej, nie, on mnie, we mnie celuje. Ej, dobra, tak ładnie to wygląda na tych shaderach. Dobra, mamy to, tą minigierkę. Już tu przeszli. Tylko dwa, tylko milion trzysta tysięcy, naprawdę. Spróbujemy sobie... W tamtym odcinku mieliśmy być strażnikiem, ale nam to się nie udało, bo nie miałem kasy na to. Ale spróbujemy w tym sobie kupić i w kolejnym zrobimy oddzielny odcinek. A potem zrobimy odcinek, że muszę kasę pozbierać. Dobra. To. Nie, no oni sobie żarty ze mnie robią. <laughs> Nie, tylko nie parasolka. Kawałek na shaderach będzie się... Proszę, żebym miał zapalniczkę. Please, zapalniczką. Nie, no bez zapalniczki, dobra. I dobra. I dobra, ja tu muszę klikać. O dobra, teraz... Widzowie, to jest dziwne te ciasteczka są na R T X-ie. A to wygląda, a ten... Ja tu muszę, widzowie, klikać, bo to mi laguje za bardzo ten R T X. Oj. Pierwsze zniszczenie ciasteczka. Oj, drugie zniszczenie ciasteczka. Dobra, później się laską zajmę. Ej, bo ja tu mam zamazany czas przez tego głupiego R T X-a. Głupie shadery. Ja nie widzę czasu. Ale głupie shadery. Znaczy nie, że głupie shadery, tylko w tym shrimp game'u. Gamesie. Shrimp game. D. Dobra, jest! Mamy to! siedemnaście sekund zostało. No już niektórzy zginęli. Ale żyję. Tamtej, kiedyś to zrobiliśmy tak szybko, a to tak wolno.
Dobra. Chociaż teraz widzimy czas. I wszystko inne. Wiecie. Tej, teraz powinien być pentatlon. A czy walka na noże teraz będzie? Chyba. Czy po, po pentatlonie będzie walka? Chyba tak. Więc będzie... Co ja napisałem pentatlon? Tak, pentatlon teraz. Mamy pentatlon. Dobra, widzowie. Dobra. Lecimy. I dodaki. Jest! Za pierwszym. Dobra. Ja już mam w tym trochę wprawy w tych gierkach. Dobrze. Już trochę wprawy się ma. I teraz, o, gongi. O Boże. O Boże, jak to wygląda. O Boże, bo ja tu mam trochę zamazane. Oj. Nie. Oj. Dobra. Ostatni gong. Jest! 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 Mamy to. Już coś jest tam. Dobra. I bączek. Dobra. Jeszcze nigdy mi się nie uda, nie zrobiłem tak, żeby nie udać mi się bączka. Dobra. Lecimy. Wczoraj prawie pierwszy... Dobra. O. O. Oj. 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 Dobra. I ostatnie. Jest! Pierwszy zrobiłem to, bo on poczekał. A nie, nie pierwszy. Jakimś typem. A nie, już były tam typy. Dobra. Mamy to.
Dobra, ja sobie skaczę. W ogóle to jak tak skaczemy, to mam rozmazane to i to jak są takie animacje, więc no, ale mega piękne to jest wszystko. Nie, ale takie to jest piękne. Tak się odbija wszystko. Dobra, mamy to. Dobra. Teraz będzie najgorsza, czyli karuzela, na której zginąłem w poprzedniej grze. Czy ja na tym tam zginąłem? Nie pamiętam. Chyba na karuzeli wcześniej. A nie, teraz będzie walka na noże, wiem. Więc dobra, walka na noże musi być śmieszna z R T X-em. Znaczy ogólnie to nie jest, że R T X, ale do tych shaderów trzeba mieć R T X-a, więc to są takie shadery, ale można je pobrać. Ale trzeba mieć oczywiście R T X-a, nie? Wiecie, o co chodzi. Oj. O! Ej, nie ma walki nocnej? Ej, nie ma walki nocnej na razie jeszcze. Ej, w ogóle nie sprawdzi-, ja nie zwróciłem uwagi, jak to pięknie wygląda. Dobra. Dobra. I lecimy. Patrzcie, widzowie. Ringari, arenga. <laughs> Co ja śpiewam? I dobra, widzę, to jest takie piękne. One. Nie. Dobra. Jest! Widzowie! Ten chłop mi weszedł, i, ale on nie chciał wyjść, więc wiecie. I w ogóle ja mam czat, widzowie, zamazany. No, widzowie, ja mam czat zamazany. Ha! Ja mam tu ogólnie zamazane. Dobra. Może specjalnie tak się gasi światło, żeby więcej było tam widać. Dobra, ale mamy to. Kolejna. Dobra, pierwszy. Dobra. To ty.
Ta, ta. Czemu oni nadal tam są? X D. Ringo tu rokani już się, już się da. A z, z, z. Tu, tu, tu. Jest! Mamy to. Którym się widzę? Musi. Ha. No co on robi? No co ten typ robi? Ej, bo on zaraz te drzwi otworzy i mnie wywali. Bardzo chętnie bym coś takiego mu zrobił. Mhm. Dobra, ostatnia runda. Czemu wszyscy mnie popychają? X D. Dobra. To get that, ringa ringa tu rock. Jest! Mamy! To. Ten typ ciągle wszystkich popycha. Niemiły typ. Mhm, dobra. Oni tam, wiecie. No. Ja tu chcę popatrzeć dla widzów, a tu coś takiego. Dobra, ale przeżyliśmy. Dobra. No i przeszliśmy tą minigierkę w końcu. Tu przeszliśmy tą minigierkę. Ringa, ringa, coś. Nie, ja nie chcę, nie chcę zapomnieć. Dobra, teraz chyba będą szkła. Przeciągania liny chyba nie... A będzie, bo jest parzysta liczba. Będzie przeciąganie liny. Czy będzie? Nie. Tylko nie most. Nie wiem. O nie! Jeszcze światła zgasły. Chyba sobie żarty robią. Ej, ten typ jakby z cheatami grał. Nawet nie widzę, że on tu skoczył. O, w końcu się włączyły światła.
Haha, dwie osoby zginęły. O nie. Prawie spadłem. Syna. Here. Oni chcą nas szukać ciągle. Oj, ale skoczyli. Cyna. Cja. Dobra. Muszę to przetrwać. O nie, zgasły światła. Siedem. O nie. Jest! O nie, o nie. Jest! Mam to, widzowie! Przeszłem jako pier... Ej! Czy ja wygrałem Squid Game? Jo, widzowie! Wygrałem Squid Game! Jo! Yes! Yes! Widzowie, mam to. Jestem tak ucieszony. Ile? siedem milionów kasy. I win. I win. I win. Yes. Widzowie, wygrałem Squid Game. Więc to będzie na tyle z tego odcinka. Bye.